Ile dni urlopu w pierwszej pracy po szkole czy studiach? To zależy. Co do zasady, pracownik zatrudniony na pełnym etacie ma prawo do dwudziestu albo dwudziestu sześciu dni urlopu wypoczynkowego za rok. Te dwadzieścia sześć dni przysługuje pracownikowi, który ma staż urlopowy co najmniej dziesięć lat. O tym więcej za chwilę. Natomiast teraz jedna ważna rzecz. Co do zasady prawo do urlopu za dany rok nabywane jest przez pracownika z góry, ale ta zasada nie dotyczy pierwszego roku pracy w życiu. Jeśli pracownik podejmuje pracę po raz pierwszy, nie ma za sobą żadnego stażu na etacie, to obowiązuje go miesiąc karencji. Nie nabywa urlopu od razu po zatrudnieniu, ale musi pozostawać w zatrudnieniu miesiąc. Co więcej, nawet po tym miesiącu nie nabywa od razu należnego za ten rok urlopu, a jedynie tak zwany urlop cząstkowy. Urlop w pierwszej pracy w życiu. Stosownie do artykułu sto pięćdziesiąt trzy paragraf pierwszy Kodeksu pracy, pracownik w tym roku, w którym podjął pracę po raz pierwszy, nabywa prawo do urlopu z upływem każdego miesiąca pracy w wymiarze jednej dwunastej z tego, co mu przysługuje po przepracowaniu roku. I tu zatrzymajmy się na chwilę. Wspomnieliśmy, że pracownik może mieć dwadzieścia albo dwadzieścia sześć dni urlopu wypoczynkowego za rok. Zakładamy, że pracownik nie ma jeszcze dziesięciu lat stażu urlopowego, a więc w pierwszym roku pracy nabywa on prawo do urlopu w wymiarze jednej dwunastej z dwudziestu, co daje jeden przecinek sześćdziesiąt siedem dnia. Jednocześnie tego urlopu cząstkowego nie zaokrągla się w górę do pełnego dnia. Nie ma takiego obowiązku prawnego. Natomiast oczywiście zaokrąglić można, bo jest to działanie na korzyść pracownika. Pracodawca może, z korzyścią dla pracownika, zaokrąglić w górę ustalony wymiar urlopu do pełnych godzin lub do pełnych dni, pamiętając jednak, aby wymiar urlopu pracownika w roku kalendarzowym nie przekroczył przysługującego mu wymiaru. Jak to działa w praktyce? Załóżmy, że pracownik został zatrudniony z dniem pierwszego sierpnia. Pierwsza praca w życiu na etacie. Miesiąc pracy upływa trzydziestego pierwszego sierpnia i w tym dniu pracownik nabywa prawo do jednej dwunastej z dwudziestu, czyli jeden przecinek sześćdziesiąt siedem dnia urlopu. Inny pracownik, zatrudniony pierwszego lutego, miesiąc pracy upływa dwudziestego ósmego lutego, a więc z tym dniem nabywa prawo do jednej dwunastej z dwudziestu dni, czyli jeden przecinek sześćdziesiąt siedem dnia. Jeszcze inny pracownik zatrudniony dziesiątego marca, miesiąc pracy mija dziewiątego kwietnia i z tym dniem nabywa prawo do pierwszego urlopu.
Tu jedna uwaga. Kodeks pracy nie wskazuje, jak się liczy terminy, więc w tym zakresie posiłkujemy się przepisami kodeksu cywilnego. Co więcej, takie stanowisko prezentuje również Główny Inspektorat Pracy. Należy przyjąć, że dla celów obliczania okresów pracy warunkujących nabycie uprawnień pracowniczych, miesiąc pracy upływa w dniu poprzedzającym upływ miesięcznego terminu obliczonego stosownie do przepisów kodeksu cywilnego. Przykładowo, jeśli stosunek pracy został nawiązany czwartego stycznia, to miesiąc pracy upłynie trzeciego lutego, a rok pracy trzeciego stycznia następnego roku kalendarzowego. Natomiast gdy dojdzie do przerwy w zatrudnieniu, przy obliczaniu wymaganego okresu pracy stosuje się artykuł sto czternaście Kodeksu Cywilnego w związku z artykułem trzysta Kodeksu Pracy. Wiesz już, o co chodzi? No to idźmy dalej. Wracamy na chwilę do przepisu regulującego urlop w pierwszym roku pracy w życiu. Co mówi przepis? Artykuł sto pięćdziesiąt trzy paragraf pierwszy Kodeksu Pracy. Pracownik podejmujący pracę po raz pierwszy w roku kalendarzowym, w którym podjął pracę, uzyskuje prawo do urlopu z upływem każdego miesiąca pracy w wymiarze jednej dwunastej wymiaru urlopu przysługującego mu po przepracowaniu roku. Jedna dwunasta z wymiaru należnego po przepracowaniu roku. Nie jedna dwunasta z wymiaru należnego na dzień zatrudnienia, ale po przepracowaniu roku. Dlaczego to ma znaczenie? Wiesz już, że wymiar urlopu to dwadzieścia albo dwadzieścia sześć dni za rok, a z upływem miesiąca pracy w pierwszym roku pracy pracownik nabywa jedną dwunastą z wymiaru. Ale czy może się zdarzyć, aby niejako na wstępie miał on już dwadzieścia sześć dni urlopu? Tak, może się tak zdarzyć. Mamy absolwenta studiów, skończył studia i od razu wyjechał za granicę. Za studia ma osiem lat do stażu urlopowego. Następnie za granicą pracował legalnie trzy lata i wraca do Polski. Na dzień powrotu ma zatem osiem lat stażu urlopowego za studia plus te trzy lata legalnej pracy za granicą. Ona również zalicza się do stażu urlopowego. No więc, na dzień dobry ma jedenaście lat stażu urlopowego. A ponieważ w Polsce jeszcze nigdy nie pracował na etacie, to po zatrudnieniu w Polsce będzie mieć nadal miesiąc karencji, pierwsza praca, a więc urlop jedna dwunasta z upływem miesiąca pracy, ale w tym wypadku jedna dwunasta z dwudziestu sześciu dni, a nie jedna dwunasta z dwudziestu dni, bo łączny staż urlopowy to jedenaście lat, osiem lat za studia i trzy lata legalnej pracy za granicą. W świetle powyższego, jeśli pracownik podejmuje pierwszą pracę w Polsce, ma prawo do urlopu z upływem miesiąca pracy w wymiarze jednej dwunastej z tego wymiaru, jaki mu przysługuje po przepracowaniu roku.
Natomiast może się zdarzyć, że w pierwszym roku pracy w Polsce pracownik kilka razy zmieni pracodawców. U każdego z nich będzie obowiązywał miesiąc karencji, bo ten miesiąc karencji nie obowiązuje jedynie w pierwszej pracy w życiu, ale w ogóle w pierwszym roku pracy w życiu. Roku kalendarzowym dodajmy, bo od pierwszego stycznia następnego roku pracownik nabywa już urlop w całości z góry. Ten miesiąc karencji obowiązuje jedynie w tym roku, w którym pracownik podjął pracę po raz pierwszy. I może się okazać, że pracownik w danym roku w ogóle nie nabędzie prawa do urlopu. Przykładowo zatrudnienie dziesiątego grudnia. Miesiąc pracy upływa w styczniu, a więc w tym roku pracownik nie nabędzie prawa do urlopu w ogóle, a od stycznia ma tak zwany urlop kolejny, już w pełnym wymiarze, za kolejny rok. Dla formalności, jeśli pracownik podjął pracę jeszcze w czasie studiów, to do stażu urlopowego liczymy to, co jest korzystniejsze. Nie sumujemy okresu pracy i osiem lat za studia. No więc na dzień zakończenia studiów on ma osiem lat stażu urlopowego, choćby na przykład w czasie studiów dwa lata pracował. Urlop w pierwszym roku pracy u kolejnego pracodawcy. Może się zdarzyć taka sytuacja. Pracownik podejmuje pierwszą pracę w życiu z dniem pierwszego września w firmie X. Jednakże już jedenastego września rozwiązał umowę za porozumieniem stron. U tego pracodawcy X w ogóle nie nabył prawa do urlopu, bo nie ma upływu miesiąca pracy. Z dniem pierwszego października tego samego roku zatrudnia się u nowego pracodawcy Y. Tu też obowiązuje go miesiąc karencji, ale do tego miesiąca zalicza mu się te jedenaście dni przepracowane u poprzedniego pracodawcy X. No więc u pracodawcy Y będzie mieć urlop już dziewiętnastego października. Tego dnia mija mu łącznie trzydzieści dni zatrudnienia, a więc wymagany upływ miesiąca pracy. Jeśli w zatrudnieniu występuje przerwa, to miesiąc liczy się jako trzydzieści dni. Konkludując, urlop w pierwszym roku pracy to jedna dwunasta z dwudziestu albo dwudziestu sześciu dni, w zależności od stażu urlopowego, z upływem miesiąca pracy. Przy zatrudnieniu na mniej niż pełnym etacie wymiar urlopu ulega proporcjonalnemu obniżeniu, czyli zatrudnienie na pół etatu to wymiar roczny urlopu odpowiednio dziesięć albo trzynaście dni i tak dalej, i z tego dopiero liczymy to jeden przecinek sześćdziesiąt siedem dnia.